Kozak, kurwa, pięćset. Następny motocykl to jest pięćset cztery T. Przysięgam. Coś pięknego. Pierwszy raz w życiu miałem okazję doświadczyć czegoś takiego, że trójkę zapinam na piachu, daję gazu i on odcinę łapie. Ale szatan, ja pierdolę, coś niesamowitego. Sprzedaję.
Co sprzedajesz?
K T M-a.
I co?
Six Days dwa tysiące dwadzieścia dwa. pięćset, majster. Ale ma pierdolnięcie.
Ma, ma, ma.
Czwórkę mu zapinasz, nie ma muła.
No nie, tutaj do piątki nie mam. Dopiero na, na szósty jest mu.
O chuj. Masz majster, zobacz. Zakładaj kask.
No Mati na pięćset.
Zakładaj kask. Leć po kask.
Ja się w tym zabiję.
Nie zabijesz się, dawaj. Leć po kask. Normalnie.
O, jeszcze tak.
Dawaj tą pięćset. Ile masz lat?
dwanaście.
No to jedenaście na filmie się powie, dawaj. Podjedź se po kask i jazda. No, dawaj, dawaj. Tylko, ej, pod górkę. Majster, pierdolniesz tamtą górkę? Tam?
Mogę spróbować.
No to to piesystą dawaj. Tam podejdziesz, bo się wywalić i się nic nie stanie.
No, to na spokojnie.
Jarek jak próbuje, patrz, patrz, ustawia się tylko.
To działa.
No co? Sprzęgiełko.
A gdzie masz to?
Rusznik. Tylko trzymasz na luzie.
Ale jaja.
Siema.
Siema, majster.
No macie kurwa wyzwanie na tamta górka, na pięćset.
Mój? Do przodu chyba, no pa, pa Jarka, pa.
Koleżki. Jak Maciek się trzymasz?
Też mam mięciutkie, wiesz?
Zapnij kask, majster.
Masz na luzie?
Kask zapnij ładnie.
No ostrożnie.
Weź mnie wypuść, bo ja nie wypadnę.
No ja cię trzymam. Ja cię trzymam, majster. No dawaj, ruszaj. <laughs> Ale jaja.
No podjedzie.
Ale jaja.
No.
Tam tamten? No nie, on wyciągnie.
Pomóż mu! Jedź do niego! Jaro! Jedź do niego! Jedenastolatek pięćsetą! Poszedł! Jedenastolatek pięćsetą!
Ej, tam od tego to chuj, ja nie wjadę, nie dam.
Ja wjadę zaraz.
Nie dasz rady, bo tam jest takie wybicie.
Dam radę, Jarek.
To, no to poka, panie.
Pilnuj jedenastolatka na pięćsetce.
Jak już mnie noga boli, to prawo.
Ale nie zjedzie tak.
Dobrze jedzie, dobrze, patrz, idzie to, jego jest.
Nie.
To jest jego.
No.
<laughs> Ale jaja, ja pierdolę, to je rider. Kurde, majster, dałeś czadu.
No.
Kurwa, wyglądasz na osiem.
Żółwik, dałeś czadu, no. Chodź, Jarek, pokaż, który ten podjazd.
To Majster sześćset dziewięćdziesiąt. Rzuciłeś jedynkę? Dawaj z tamtej strony. I ja cię popchnę i pomaluję. Czekaj, masz luz. No i... Nie, gazu trochę. Bez gazu, bez gazu palisz. Jedynkę wrzuć, no.
Nie zatrzymać. Ale jaja. I jak majster? Ma, ma
Jak?
Jak nie widzi.
jebnięcie?
Gdzie on tu? A, no przekręć.
E, ma moc?
No.
Jak lepsze niż...
Ale coś idzie na koło?
No tak jak przyspieszałem, to tak trochę szedł.
Masz pogadać. Daj mu odcinę jeszcze. Odcinę mu daj. Dawaj. O, dobra, luksus. O to chodzi. Żeby, żeby wujek Jarek był spokojny. No dobra, idzie. Jakbyś mi jeszcze go...
GoPro wyłącz.
Jakbyś mi GoPro jeszcze odłączył, majster.